Przede wszystkim chciałem Państwu podziękować za przybycie w tak fatalnych warunkach pogodowych. Jak Państwo wiedzą, zapowiedzieliśmy dzisiaj konferencję jakby podsumowującą półmetek z akcji referendalnej i również chcieliśmy ogłosić, iż naszą akcję oficjalnie poparli przedstawiciele Stronnictwa Demokratycznego, mianowicie pan Jacek Kolis oraz przedstawiciele Partii Demokratycznej, pan Ryszard Jedliński. I te dwa środowiska tutaj w Olsztynie postanowiły się w proteście przeciwko temu, co się dzieje i polityce władz miasta, poprzeć naszą akcję i włączyć się w zbiórkę podpisów. Tym samym, jak Państwo widzą, cała inicjatywa poszerza się i staje coraz bardziej, jakby wznosi się ponad podziały. Niestety nasi goście nie dotarli dzisiaj, ale prześlą specjalne oświadczenie do Państwa w sprawie swojego stanowiska dotyczącego referendum. Chciałem, skorzystając z okazji, przedstawić również pozostałych tutaj członków Komitetu Referendalnego. Pan Sławomir Schmidt, Tomasz Filimonow, Sandra Eysymont oraz nasi wolontariusze, którzy pomagają w zbiórce podpisów. W chwili obecnej powoli docieramy do półmetku, mamy około 6000 podpisów zebranych. Ta liczba pokazuje jednoznacznie, że polityka władz miasta nie cieszy się powodzeniem wśród zwykłych olsztynian i olsztynianie po prostu chcą zmian w tym mieście. Wierzymy, że referendum jest szansą na zmianę i jesteśmy zdeterminowani, aby doprowadzić akcję referendalną do końca, tak aby można było coś zrobić i dać nadzieję ludziom, którzy kochają Olsztyn, nie chcą stąd wyjeżdżać i wierzą, że można jeszcze coś w tym mieście zmienić. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Kto będzie waszym kandydatem na prezydenta?
Wolelibyśmy nie podejmować kwestii dotyczących stricte kampanii wyborczej w czasie zbiórki referendalnej.
Nie, no to nie dotyczy kampanii, tylko po prostu kogo ludzi.
Nie jesteśmy komitetem wyborczym, aby wystawiać kandydata. Oczywiście, jak
A wystawicie Państwo swój komitet wyborczy?
na tym etapie nie jesteśmy w stanie tego powiedzieć. Jesteśmy zbiórką tak wielu różnych środowisk, iż jest za wcześnie. No sami Państwo wiedzą, jeżeli w tym momencie uzyskaliśmy poparcie z jednej strony Stronnictwa Demokratycznego, z drugiej strony Partii Demokratycznej, wcześniejsze poparcie ruchu Palikota, pozytywne sygnały ze strony PiS-u, krytyka władz miasta ze strony Solidarnej Polski, więc mówienie w tym momencie o komitecie wyborczym, które by zrzeszało tak ludzi o tak różnych poglądach, których łączy tylko to, że drogim im jest los Olsztyna, jest zbyt pochopne i zbyt szybkie.
Co zarzucacie Państwo władzom miasta?
Panie, boicie się chaosu?
No,
Dlaczego chcecie odwołania?
uzasadnienie dla referendum było rozwieszone na słupach. Jak Państwo wiedzą, przede wszystkim jednym z największych jest arogancja, buta, cynizm, brak konsultacji społecznych, a co gorsza markowanie tych konsultacji, podejmowanie kolejnych inwestycji, które właściwie są polityką zadłużania miasta bez wsłuchiwania się w głos mieszkańców. Najlepiej o tym mogą świadczyć protesty w samym MPEC-u, protesty w MPK, w wielu spółkach miejskich. Zresztą, jeśli Państwo chcą, możecie zapytać o zdanie samych urzędników, ponieważ, co być może Państwa zdziwi, jest to jedna z grup, która szczególnie chętnie popiera naszą akcję.
I wspierają w ratuszu podpisy.
No, nie będziemy szli tak daleko.
A pan Grzymowicz tak mówił. Wczoraj.
No to sami Państwo wiedzą. No jest w każdym bądź razie, jeżeli pracownicy samego pana prezydenta nie popierają jego, a oni wiedzą chyba najlepiej, co tam się dzieje, bo jak Państwo wiedzą, wiele rzeczy nie dociera do wiedzy opinii publicznej. Warto się zastanowić, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Ale może dobrze świadczy o panu prezydencie, że ich ciśnie
No wie pani, jeżeli by cisnął do roboty, to może by było trochę inaczej w tym mieście.
do roboty.
No tutaj tworzenie bałaganu organizacyjnego to nie jest żadne ciśnięcie do roboty.
W ratuszu bałaganu, tak?
Nie no, generalnie w mieście to się rozlewa wszędzie. No, tworzenie z kolejnych urzędów, spajanie ich, łączenie, zmienianie nazw, no trudno nazwać to polityką, nie wiem, skutecznego zarządzania. I przyznawanie sobie samemu nawzajem nagród to również nie jest jakiś wzór do naśladowania.
Mhm.
Interesują mnie przykłady na te zarzuty typu buta, cynizm,
Arogancja.
No dobrze, to ja pana spytam po prostu.
arogancja.
Jest inwestycja dotycząca tramwajów. Czy były konsultacje społeczne w tej sprawie?
I to mówi pan jest przykład na butę, cynizm czy arogancję.
No oczywiście, że tak. Jeżeli ktoś bez konsultacji strony społecznej podejmuje decyzję o inwestycji prawie na pół miliarda złotych, to jak inaczej to nazwać?
I to jest zarzut do Grzymowicza, mimo tego, że inwestycja została zaklepana lat temu ileś tam.
No dobrze, ale pewną normą cywilizacyjną, kiedy mówimy o społeczeństwie obywatelskim, jest to, że w sprawach kluczowych, a również tych mniej ważnych, po prostu władza sama z siebie bada, jaka jest opinia w tej sprawie społeczeństwa, a nie czeka, aż to zostanie wymuszone po prostu w formie referendum. No, to chyba nie jest to, o co walczyliśmy, starając się zmienić poprzedni ustrój.
Co dalej od dzisiaj?
Akcja przyspiesza. Jesteśmy przekonani, że przyłączą się wkrótce do nas kolejne środowiska. Chcielibyśmy, aby nasza inicjatywa była przede wszystkim inicjatywą mieszkańców Olsztyna, bez względu na przynależność partyjną, poglądy, przekonania. To po prostu jest inicjatywa wszystkich tych, którzy kochają Olsztyn i pragną zmian.
Dobra.
Jesteście przekonani, że te 13 tysięcy z haczykiem głosów uda wam się
I pół.
Jesteśmy przekonani.
uzyskać. I potem będzie następna konferencja prasowa, na której powiecie, co dalej.
Następnej konferencji, miejmy nadzieję, Państwa zaprosimy już do komisarza wyborczego przy składaniu podpisów.
A jeszcze Państwo mówicie, że teraz nie ma jednego kandydata, ale później po tym referendum jakoś wystawicie kogoś, tak?
Znaczy, no, chcielibyśmy, aby wybór samego kandydata nie był jednogłośny, bo my nie jesteśmy gremium wyborczym.
No właśnie.
Jesteśmy komitetem obywatelskim, referendalnym.
Ale czy przynajmniej istnieją w Olsztynie takie nazwiska, które teraz możecie Państwo wymienić 5, 10, 20, jak jest potrzeba, które możecie Państwo zaoferować olsztynianom? Bo ja, gdybym mnie ktoś poprosił o złożenie podpisu, to bym chciała wiedzieć, co Państwo w zamian oferujecie, bo żeby odwołać Pana prezydenta, to ja muszę wiedzieć, co dostanę w zamian, bo ja nie chcę dostać komisarza.
Możemy Państwu obiecać, iż w momencie, kiedy zbierzemy podpisy, przeprowadzimy serię debat na ważne tematy dla Olsztynian i no zbyt pochopne, no wie pani, nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, ale będzie seria debat technicznych i miejmy nadzieję, że w trakcie tych debat technicznych, na przykład na temat gospodarki śmieciami, czy są jakieś alternatywy dla tego, co podjął ratusz, na temat kierunków rozwoju miasta, na temat urbanistyki, na temat relacji ze społeczeństwem, polityki informacyjnej, na temat wielu takich kluczowych kwestii w zarządzaniu miastem, które można by usprawnić i miejmy nadzieję, że właśnie w trakcie tych debat wyłonią się kandydaci na prezydenta, bo samo prowadzenie referendum nie jest jeszcze kwalifikacją do tego, aby aspirować do roli prezydenta.
A może teraz trzeba te debaty przeprowadzać? Co to znaczy techniczne?
No to jest jakby odrobinę za mało i za wcześnie.
A czy uważacie Państwo, że osoba, która będzie aktywnie i mądrze mówiła w debatach, ma wystarczającą wiedzę i umiejętności, żeby na przykład zarządzać budżetem miasta, który prowadzi takie inwestycje?
No, sądzimy, że nie mniejsze niż prezydent Grzymowicz.
Czy to może wystarczyć, żeby w czasie takich debat wyłonić?
Trudno znaleźć nam kandydata o mniejszych kwalifikacjach.
A nie uważacie Państwo, że ten rok do najbliższych wyborów byłby dobrym czasem właśnie na te dyskusje, na te debaty, o których mówicie, ale żebyśmy decyzję taką już ugruntowaną, merytoryczną podjęli właśnie w czasie najbliższych wyborów samorządowych,
Żeby się wyłonić na przykład?
No to
a nie teraz na łeb, na szyję, pochopnie, gwałtownie.
ja powiem pan tak, jeżeli widzi pan, że ktoś kogoś morduje, to pan nie będzie czekał, aż ktoś skończy i potem go rozlicza, a ta władza morduje nasze miasto i dlatego już mamy dość tego.
Bo nie jesteśmy w kontakcie, ale no to dobrze, to jutro będą mieli Państwo oświadczenie, albo nawet dzisiaj wieczorem.
Ale ja nie mogę tak, ja muszę mieć kwita, bo inaczej mnie po prostu wszyscy wyśmieją.
Zobaczymy, no bo niestety warunki pogodowe były takie, a to wszystko było wczoraj jakby dograne i chcieliśmy przed weekendem jeszcze to dopiąć.
A ja bym chciała wiedzieć, podam jeszcze albo nazwiska, jeszcze bym
Ale czy to tajemnica?
Słucham?
Czy to tajemnica, jeśli chodzi o te nazwiska?
się
Nie no, podaliśmy.
Nazwiska były podane.
Partia Demokratyczna, Ryszard Jedliński, Stronnictwo.
Podane, ale tak nic mi nie mówi właśnie. A skąd ci panowie są, że oni mogli dotrzeć?
Oni są z Olsztyna, ale akurat teraz w Mrągowie ich tam zatrzymało i przy tej pogodzie nie byli w stanie dojechać do miasta.
Aha. Bo to są osoby jakieś aktywne, no co one w ogóle robią zawodowo, bo ja...
No, pan Ryszard Jedliński prowadzi firmę w Olsztynie, jest fizykiem, zajmuje się energią odnawialną, między innymi również gospodarką śmieciami.
Aha. Aha.
Pan Jacek Kolis prowadzi gospodarstwo agroturystyczne pod Olsztynem, ma jakąś restaurację, zdaje się, też w Olsztynie, także to są aktywni członkowie naszej społeczności.
Może jeszcze dopytam, jeżeli już się rozgadaliśmy tak.
Proszę. Ja dziękuję bardzo.
Ja nie byłem na konferencji prasowej w Solidarnej Polsce, kiedy oni oceniali tę waszą inicjatywę, ale z tego, co widziałem z przekazu telewizyjnego, to ponoć Solidarna Polska mówi tak: zgoda co do tego, że pana prezydenta trzeba odwołać, natomiast nie metodami i sposobami, które wy państwo jako komitet proponujecie. Natomiast jakoś nie obiło mi się o uszy nic, co na ten temat mówiłoby Prawo i Sprawiedliwość.
No to ja panu zacytuję ostatnią wypowiedź posła Jerzego Szmita, który powiedział, że powód, dla którego nie podpisał się jeszcze pod referendum, jest tylko i wyłącznie taki, że nikt mu jeszcze karty nie podsunął.
Gdzie ta wypowiedź miała miejsce?
PAP ostatnio podawał, także to w mediach pan znajdzie.
W Polityce.pl, Fakt i Ekspres Olsztyn.
Tak.
Dla nas też się pojawiało.
Także stanowisko ten mogą się Państwo spodziewać, że w przyszłym tygodniu po przekroczeniu półmetka będzie bardziej dynamicznie i też mam też dla Państwa parę niespodzianek.
A jeśli chodzi o Solidarną Polskę?
Solidarna Polska swoje stanowisko wyraziła, jednoznacznie krytyczne w kierunku prezydenta, władz miasta, co już jest jak gdyby poparciem naszej najważniejszej części naszej inicjatywy, czyli naszych postulatów.
Czyli odwołanie prezydenta.
Kwestii metod możemy się różnić. My nikogo nie zmuszamy, aby przyłączył się do nas, bo to jest inicjatywa obywatelska. Każdy obywatel ma prawo poprzeć bądź nie, to jest jego sprawa, aczkolwiek jestem przekonany, że to nie jest ostatnie słowo ze strony Solidarnej Polski.
O Platformę Obywatelską pytał nie będę z oczywistych względów, ale na przykład czy docieraliście Państwo do SLD i jeżeli tak, to co oni na waszą propozycję?
No, SLD, pan Kasprzycki, oświadczenie w internecie w tej sprawie, że tak powiem, dość jednoznaczne przedstawił i ono się mniej więcej sprowadza do tego, iż jako kart nie będzie się domagał przyspieszenia świąt Wielkiej Nocy, znaczy świąt Bożego Narodzenia. Także to...
No dobra, to tym razem już dziękuję naprawdę.